Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to: zamykacie. Dość prosto zostało to przełożone na język polski. Do końca w tekście greckim nie jest to tak prosto stwierdzone. Jako były uczeni w piśmie faryzeusze, zamykali królestwo niebieskie przed ludźmi. Ale bardziej jest opisane to, co robią, a co sprawia, że tak naprawdę zamykają wejście do królestwa niebieskiego. A co robią? Tam jest użyte, użyty taki termin w Grece, który oznacza zagrodzenie wręcz tak, wejścia lub wyjścia. Z jakiegoś pomieszczenia czy domu, ale ciekawsze jest drugie znaczenie, a mianowicie tym słowem, tym określeniem opisuje się wzięcie posiadania nad kimś, nad ciałem kogoś, posiadania przez złego ducha. Znaczy, kiedy zły duch bierze w posiadanie ciało człowieka. Tym terminem się to określa. I to mi bardzo mocno do mnie przemówiło: słuchajcie, bo kiedy zły duch bierze w posiadanie człowieka, to tak naprawdę dość mocno ogranicza jego wolną wolę. Znaczy, on jej nie ogranicza do końca, bo niemożliwe by było w uwolnienie, wyjście ze zła. Nikt nie ma nad naszą wolną wolą panowania, o ile. Tego panowania nie oddamy, ale właśnie w kontekście opętania je, mamy do czynienia z jakimś oddaniem tej, tej części, tej naszej wolnej woli, właśnie złemu duchowi, przez choćby jakieś pakty, czy, czy wejście w jakieś zło, bardzo wielkie, z takiego wyboru, z premedytacją, nie ze słabości, ale, ale takie przemyślane, właśnie demoniczne, cyniczne. I kiedy w to wchodzimy, to no. Oddajemy w posiadanie tą swoją wolną wolę, którą dał nam Bóg, która jest na, największym skarbem, którą Bóg do końca szanuje, choćby właśnie w tym kontekście. I, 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 i oddajemy, jakby, tak, no właśnie, część siebie. Zatracamy siebie. I w tym znaczeniu, w tym znaczeniu, zabieramy. Drugiemu człowiekowi, czyniąc coś takiego, jak dosłownie zły duch czyni z drugim człowiekiem, który się mu, jeśli się mu poddaje, no, zabieramy mu możliwość wejścia do Królestwa Niebieskiego. Czyli to działanie, o którym Jezus dzisiaj mówi, którego dokonują faryzeuszy uczeń w piśmie, nie pozwalając wejść do Królestwa innym, jest, no, wręcz demoniczne. Jest wręcz demoniczne. Za każdym razem, kiedy zabieramy drugiemu człowiekowi jego wolną wolę, jego wolność, no działamy jak złe duchy. I tym samym zabieramy mu możliwość wejścia do królestwa. Ksiądz Tischner mówił, że zresztą na kaplicy pod w kaplicy pod Turbaczem jest to ten jego cytat, czy w schronisku, już nie pamiętam, ale. Mówiący o tym, że wolność człowieka kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego. Nie? Szalenie, szalenie istotne. Więc o ile w tamtym tygodniu mówiliśmy sobie wiele razy, żeby gdzieś tam nie być jak faryzeusz i uczony w piśmie, to dzisiaj w kontekście tego słowa gdzieś ciarki przechodzą, gdyby człowiek sobie wyobraził, że miałby być jak faryzeusz lub uczony w piśmie. Więc. Mówimy stanowcze nie. Niech nas szczerzej błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn Duch Święty. A. Zostańcie z Bogiem.